Spotykamy się dzisiaj, aby oddać hołd ofiarom zbrodni katyńskiej. 13 kwietnia 1990 roku Związek Radziecki oficjalnie przyznał się do popełnienia tej straszliwej zbrodni. Pochylmy się nad mogiłami ofiar Katynia, Starobielska, Ostaszkowa. Ten bestialski mord nie miał nigdy wyjść na światło dzienne. Był skrycie ukrywany, tak jak wykonano wyrok. Przenieśmy się do lasu katyńskiego.
Poznać nas. Tylko ich jeszcze zostało, a spychacz zepsuł się. Wypijmy kieliszka. Do dna.
Wysłuchajmy wypowiedzi naocznego świadka, hiszpańskiego dziennikarza Jimeneza Caballero, który był obecny przy odkopywaniu dołów katyńskich.
Widziałem Katyń. Miałem to bezpośrednie doświadczenie, którego nic nie może zastąpić. Oglądałem krajobraz, wdychałem odrażający odór. Spędziłem w niewoli wiele miesięcy razem z polskimi oficerami. Teraz mogę rozpoznać ich braci. Są obróceni twarzą do ziemi. Pokazują nam w ich karkach ślad po rewolwerowej kuli. Widzieliśmy zdjęcia, ale nic nie daje wyobrażenia dokładności tego stłoczenia. Warstwa na warstwie, skrupulatnie.
Dolina zwierząt ciemna, tak, że giną drzewa, a cisza jest jak okno dalekiego blasku. Czai się w niej zagłady ognista ulewa. Księżyc dzwoni za chmurą jak nad grobem kask. Gubi się tu milczenie po omacku rąk. Oddychać ustą trzeba, żeby nie umarły. Ta noc jest jak zamknięty szczelnie grobu strąg, do którego promienie słońca nie dotarły.
Śpiewają ten mroźny kolędowy czas, a rzeka stoi w miejscu groźna zakuta i niesie się biała wigilijna nuta przez doły ciała pełne krwawych zas.
Ciśnie się do światła niby warstwy skóry, tło patrzących twarzy spod ruszonej dali uzna język, w którym komendy padały, nim padły wystrzały, którymi wciąż przód. Ale to świadkowie żywi, więc stronniczy. Zresztą, by ich słuchać, trzeba wejść do zali. Na milczenie tych świadków może Pan ich liczyć, Pan powietrza i ziemi i drzew uwięził. Oto świat bez śmierci. Świat śmierci bez mordu. Świat mordu bez rozkazu, rozkazu bez głosu. Świat głosu bez ciała i ciała.
Dramat Katynia domaga się od nas klarownej, autentycznej prawdy. Nie zamazać jej, poznać do samego dna.
Skreślam dziś do ciebie kilka słów, chociaż gdy mnie dojdą pewnie znów. Piszę stąd do ciebie ten ostatni raz. Żegnaj już, kochanie, marny czas. Teraz jeszcze trudniej odejść stąd.
Ani Wasilewskiej, Magdalenie Bzykowskiej za prezentację, pani Jadzi Szymańskiej za dekorację wszystkim paniom, które udekorowały tutaj. Dziękujemy bardzo. Mam nadzieję, że jest to bardzo dobra lekcja historii i należy o takich właśnie historycznych wydarzeniach pamiętać.